Hej, witajcie, z tej strony Kira, to jest kolejny otakuvlog. Tym razem będzie to temat taki dotyczący mnie. Bardziej mianowicie jest to sprawa mangi. Czy w ogóle czytam mangę, ile jej czytam, co czytam i w ogóle od kiedy zacząłem się tym tak bardziej jarać. Bo wiecie, zacząłem ogólnie oglądać anime i tak dalej jakieś ponad, no około 5 lat temu, coś takiego. No i w ogóle wtedy nawet nie interesowałem się w ogóle mangą. Oglądałem tylko jakieś tytuły, a mangi w ogóle nie ruszałem. Mangą zainteresowałem się tak naprawdę dopiero jakiś może rok temu, także was nie skłamać, może ponad rok temu. Jednak dalej nie kupowałem, ponieważ po prostu nie chciałem na to pieniędzy dawać, nie miałem na to pieniędzy. Online też nie czytałem, bo na monitorze mi się to nie za bardzo podobało czytanie. Więc po prostu odstawiałem to, <coughs> mówiłem sobie, że zrobię to w przyszłości, że będę robił to kiedy indziej. No i teraz tak naprawdę dopiero niedawno zacząłem, szczerze mówiąc, kolekcjonować jakieś tomiki. Mam tutaj, są tak naprawdę, żeby was nie okłamywać, to są wszystkie moje tomy, nie wiem, czy dobrze tu widać, zaraz tutaj pokażę. Jest ich 7 w sumie, więc jest to naprawdę bardzo, bardzo malutka liczba, jest to początkująca, bardzo raczkująca liczba, więc jeżeli chodzi o mangi, to ogólnie jestem tak na minusie trochę. Mam tutaj 5, 6, 7 tom High School of the Dead. Na razie tylko pierwszy tom Pandora Hearts i 3 pierwsze tomy One Piece'a. Więc jak widzicie, jest to naprawdę bardzo mała liczba tych tomów i właśnie dopiero ostatnio postanowiłem, że będę kupywał coś tam, zacznę zbierać One Piece'a, zacznę od początku zbierać, Pandora Hearts będę dokupywał. No i potem się zobaczy. A jeżeli chodzi o czytanie mang online, to chciałem się ostatnio zabrać za Bleacha, jednak chyba jakoś zapału nie miałem. Znaczy najpierw był Naruto, jednak potem uznałem, że nie mam czasu, żeby nadrabiać aż tyle chapterów, więc to zostawiłem. A potem był chyba Bleach właśnie. Bleacha może będę kontynuował, ale to zobaczę, muszę mieć po prostu zapał na to. Jeszcze się taka na czytanie online napaliłem, bo nie za bardzo mi się jeszcze przypada do gustu po prostu czytanie mangi online na monitorze. Wolę taką normalny tomik w ręku trzymać i jest wtedy dobrze. Ogólnie po obejrzeniu chyba to był 5. odcinek z Shingeki. <laughs> A nie, tak. Teraz sobie przypomniałem. Nie wiem, czy pamiętacie, jak nagrałem relację z 5. odcinka Shingeki. Ja mówiłem wam, żebyście nie pisali spoilerów, ale oczywiście dostałem tam kilka istotnych spoilerów, które coś tam mi rozjaśniły i nawet sam wykminiłem, o co chodzi z tytanami, coś tam, ale już nie będę wam mówił, bo to po prostu moja dedukcja tak dziwnie zadziałała tutaj, więc tutaj nic nie poradzę na to.
No i po prostu myślałem, że będę czytał mangę online. No, przeczytałem pierwszy rozdział tam do momentu, aż się tytani wdarli, ale pomyślałem, że jednak nie będę sobie psuł zabawy z anime. Znaczy wiecie, żebyście nie zrozumieli mi źle. Nie mam takiego założenia, że czytanie mangi jest gorsze, tylko że postanowiłem od początku obejrzeć anime i czekać na te odcinki i zastanawiać się, co tam dalej będzie, niż po prostu przeczytać mangę i wszystko mieć wyłożone. Po prostu chcę najpierw anime przeczytać, manga też może być, bo ona jest ciutkę inna. Manga chyba właśnie zawsze, zawsze jest trochę inna od anime. To jest trochę tak samo jak ktoś robi film na podstawie książki, nie wszystko jest stuprocentowo tak samo. Więc tutaj właśnie tak to wygląda. No i jak mówiłem, będę zbierał te tomy. To jest taki film właśnie, żebyście się zorientowali, jak wygląda moja taka sytuacja. A ja w ogóle nagrywam to na łóżku, żeby właśnie mieć większe pole manewru, więc tak z ciekawości, jakby ktoś widział, nie wiedział. Więc to tyle. Myślę, że wiele, wiele widzów może być, którzy są bardziej obyci w mangi niż ja. Naprawdę jestem tutaj, jak mówię, bardzo, bardzo raczkujący, więc nie mam się jeszcze co tutaj wywyższać. Może kiedyś. W ogóle zamówiłem jeszcze chyba dwa pierwsze tomy Naruto, ale na razie postanowiłem One Piece'a kolekcjonować, bo Naruto tam jeszcze cały czas wychodzi, a One Piece w JP wydaje dopiero i tam chyba jest 21 tom, czy jakoś tak. No więc to wszystko. Trzymajcie się, do następnych odcinków. Możecie pisać jakieś komentarze oczywiście związane z tym. To tyle. Trzymajcie się, cześć.